Jest z nami Agnieszka. Cześć Agnieszko.
Dzień dobry, dzień dobry, cześć.
Agnieszka Olejniczak. Jeszcze parę lat temu pewnie mieszkańcy Pabianic pamiętają ją w nieco innym anturażu, w takim oto anturażu, czyli za mundurem panny, ale i chłopcy sznurem. Natomiast Agnieszka, co to się stało? Byłaś dzielnicową i to chyba najlepszą dzielnicową w Polsce.
Cześć, tu Dorota.
I Marcin.
Fajnie, że jesteście z nami.
Żeby nie ominąć żadnych treści, zasubskrybujcie ten kanał.
A po więcej zapraszamy na dziendobry.tvn.pl.
Tak, dokładnie. W 2006 roku zdobyłam tytuł Dzielnicowego Roku. I tutaj właśnie na tym mundurze macie taką piękną złotą odznakę. Jest to właśnie ta odznaka zdobyta podczas tego konkursu.
Jakby mnie taka dzielnicowa wylegitymowała, to normalnie. Ale dobrze, dzisiaj nie o dzielnicowej, tylko o serach. Cóż się w życiu musiało wydarzyć, że od osoby, która wykonywała zawód jednego z najwyższych, chyba najwyższy poziom zaufania społecznego, jeden z najwyższych, postanowiła się zająć, jak to się właściwie profesjonalnie nazywa?
Tak. Kręcić kulki.
Skręcić kulki serowarstwem. Generalnie serowarstwem, tak, dokładnie.
Serowalstwo. Serowarstwo, czyli odważenia sera, tak?
Tak, warzymy sery, stąd właśnie serowarstwo.
Cóż się takiego stało w twoim życiu?
No czegoś mi już zaczęło brakować w tym moim życiu.
Czy nie ma tam żadnej traumatycznej historii za tym?
Nie, nie ma, po prostu troszeczkę się wypaliłam.
Myślałem, że jakaś interwencja wyszła nie tak.
Nie, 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 nie. Wypaliłam się trochę zawodowo. Stwierdziłam, że jeszcze kawał życia przede mną. No i tak postanowiłam coś zmienić w swoim życiu i zająć się zupełnie czymś innym, a że na mojej drodze pojawiła się ta pasja, jaką jest serowarstwo, no to poszłam w tym kierunku i się okazało, że to był trafny wybór.
Agnieszka, super babka z ciebie, bo myśmy sobie tutaj trochę z tobą zakulisowo porozmawiali. Masz w sobie dużo takiej pozytywnej energii, ale czy to jest trudna praca?
<laughs> Dziękuję.
Czy ona wymaga dużo twojego czasu, poświęcenia, nakładu finansowego też?
Tak, tak, dokładnie. To nie jest łatwa praca, dlatego że ja codziennie spędzam kilkanaście godzin nawet dziennie w serowarni, ponieważ ten proces tworzenia sera jest naprawdę czasochłonny i pracochłonny, więc bardzo dużo czasu muszę poświęcić właśnie na to, sił, żeby stworzyć właśnie to, co tutaj widzicie na tym stole.
Widzisz, co ja robię? Ja ściągam biżuterię,
A ja nakładam te rękawiczki.
A, dobrze, świetnie.
bo my się lubimy w tym programie, słuchaj, uczyć i chcemy się nauczyć
I bawić.
I jeszcze bardziej lubimy jeść, ale żeby móc
robienia takiego
Dobra.
czasem zjeść, trzeba coś zrobić, prawda?
że w końcu liczbę mnogą tutaj zastosowałeś, Maćku.
Chciałem być tylko solidarny i taki,
Dobrze. No właśnie.
No ja dla
No dobra.
wiesz, wobec ciebie w porządku.
was właśnie mam taką małą niespodziankę, ponieważ przygotowałam tutaj taki ser.
Tak.
To jest ser kwasowo-podpuszczkowy i słuchajcie, to jest świetna zabawa.
Podpuszczowy.
W ogóle dzieciaki to uwielbiają, nie tylko, jak się okazuje, dorośli też. Możecie sobie zrobić z tego sera takie małe kuleczki, proszę bardzo, w ten sposób, tak.
Tak, czyli bierzemy
Tak, bierzecie sobie z tego sera, normalnie bawimy się,
Z tego, tak? Czyli tak jak plastelinka.
jak kluseczki.
kulamy sobie kuleczki elegancko,
Jak plastelina.
Kluseczki.
dokładnie. I teraz w zależności od tego, z czym chcecie te kuleczki sobie obtoczyć.
Super. No ale musisz nam powiedzieć, co tu jest.
Nie, ale zacznijmy...
No tu mamy czosnek niedźwiedzi. A co myślisz?
Ja zacząłbym raczej od tego, co tu jest, prawda?
Okej.
No bo to jest coś takiego, co jest bazą, tak?
To jest ser kwasowo-podpuszczkowy, czyli pomiędzy twarogiem, a pomiędzy takim podpuszczkowym, świeżym serkiem, który tutaj widzicie i na pewno później
Mhm.
Ale
będziecie
Ale on jest
jak to
próbować.
kremowy.
zrobiłaś?
To no, ten proces trwa nawet kilka dni, żeby zrobić taki ser.
Okej, ale dobra, bo żebyśmy sobie wyjaśnili.
Przywożę mleko.
No właśnie, zacznijmy od początku.
Przywożę mleko. Tak, tak.
Kupujesz mleko, rozumiem, że to nie może być Takie mleko UHT z kartonu.
Nie, absolutnie z takiego z mleka by nam nie wyszedł ser w ogóle.
No właśnie.
Więc ja wspieram lokalnego rolnika. Jadę do niego po takie świeżutkie, tak, po takie świeżutkie mleczko, prosto po udoju krów, bo to są z mleka krowiego moje
Okej, czyli jedziesz do pana rolnika.
Tak.
serki. Przywożę to mleczko, no i już tam się bawię w serowarni. Zaprawiam bakteriami odpowiednimi, musi być odpowiednia temperatura.
A to musi być bardzo relaksująca czynność, nie?
No tak, to jest świetne. Teraz co prawda nie mam za dużo czasu na to, żeby tak kulać te kuleczki. Kiedyś go miałam...
A da się już na tym, Aga, zarobić? Czy jeszcze nie zarabiasz na tych serach?
Nie no, zarabiać zarabiam, bo tak to bym się nie zajmowała tym
O, no już super, no właśnie.
No dobra, ale poczekaj, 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 bo mnie interesuje cały czas ten proces.
<laughs> zajęciem.
Ty masz jakieś maszyny do tego, czy robisz to w jakiejś szopie po prostu za domem?
Mhm. Kotły, nie no, mam kotły, mam garny, ale to jest wszystko takie bardzo rzemieślnicze, to jest maleńka serowarnia w małej miejscowości, w Szynkielewie,
Właśnie.
No dobra, dobra, dobra.
także no.
Mała serowarnia, ale ja słyszałem, że ty 200 litrów mleka tygodniowo przerabiasz.
Tak, czasami nawet więcej.
Czyli wychodzi na to, że ponad tonę mleka miesięcznie.
No, tak wychodzi. <laughs>
No to tak nie wygląda tak sobie po prostu. Kto ci to mleko przywozi? Ty sama na...
Ja przywożę, dlatego proszę bardzo.
Nie, no w tych bańkach. No właśnie.
<laughs>
No to kobieta w
Te
Ale czy ty widziałaś tego
mundurze.
muskuły właśnie są z
bicka?
A mnie to w ogóle nie dziwi.
tego. No.
Widać, Aga, że masz dużo siły. Mnie się też podobają...
Muszę mieć dużo siły w tej pracy.
Totalnie. Mnie się podobają nazwy twoich, na przykład Cerveza.
<laughs> Cerveza, tak.
Weza?
Cerveza.
A cerveza
Cerveza,
Jak myślisz,
jak cerveza po
dobre, nie?
Cerveza, skąd ta nazwa?
hiszpańsku?
No, napój z chmielem.
A, dokładnie. I to jest ten pies, ten ser tutaj właśnie jest.
To.
Tak, to jest Pabianka, to od Pabianic, ponieważ staram się lokalne nazwy
Pabianka.
A ty stamtąd pochodzisz, tak?
wymyślać. Tak, pochodzę z Pabianic, a serowarnia jest pod Pabianicami w Szynkielewie.
Okej.
No.
I no dobrze, a no i co? I przywozisz to mleko, sama nosisz te bańki z mlekiem, robisz sobie siłownię w ten sposób i co?
Tak, dokładnie.
Potem rozlewasz to, bo to wiesz...
Tak, rozlewam, dodaję bakterie, dodaję podpuszczkę, która powoduje to, że powstaje skrzep, tak, z tego mleczka. Później obrabiam ten skrzep, czyli kroję, powstaje nam takie ziarno serowarskie i to ziarno po odpowiednim osuszeniu, to jest cały proces, przekładam do form. I później z tych form powstają takie właśnie ładne, kształtne serki, jak tutaj widzicie.
Ale to jest fajna zabawa. A co to jest tutaj? Bo boję się w tym
Tu jest pasta. Pasta to jest hardkorowa krowa, tak ją nazwałam.
O!
Hardkorowa krowa, bardzo ładne.
<laughs> Hardkorowa krowa, dlatego
Umocz.
W czym?
że jest dosyć, znaczy nie jest mega ostra. <laughs> Nie, to
No.
Nie, w tym nie.
niekoniecznie w tym, ale
Nie?
W tym.
możemy w ziołach. Tak, możemy w ziołach.
Jejku, no ja nie wiem.
Tutaj jest bazylia, tu jest pietruszka, trochę
Sandra, no. Dlaczego tak chciałaś?
Czemu nie w ostrym?
czosnku.
No bo to już jest gotowy ser.
Nie, bo tu już jest gotowy ser, to już
Nic nie
A.
tutaj mamy dodatki, to już nie będziemy się w to bawić, nie?
zrozumiałaś.
Tu mamy czarnuszkę, więc możecie sobie...
No dobrze, a powiedz mi, ile jest czasu trwa ten proces od przywiezienia tej bańki z mlekiem do momentu, kiedy możesz sprzedać komuś gotowy ser?
Mhm. To tak przeważnie trwa to około 3 dni. Czyli ten proces taki, ja akurat tworzę sery, nie nazywam tego produkcją, bo to jest rzemiosło, więc nie lubię strasznie tego słowa produkcja. Wytwarzam, tworzę sery, z sercem zresztą, jak widać, serce na talerzu. I tworzę tak, przywożąc właśnie około 3 dni cały ten proces trwa, bo musi to ociec serwatki, także to naprawdę jest sporo zabawy, ale to też
Ale niesamowita pasja na twarzy, co?
Pasja niesamowita, no.
tak, no ja to kocham robić. <laughs>
Bardzo nam się podoba ta twoja historia, ale nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy nie przetestowali tych serków, które żeśmy tutaj zrobili.
Tak, ja bym ten spróbował na przykład.
Jejku, a to wielkie kulki wam wyszły, bo to miały być kuleczki do tych
Nie.
O!
A ja sobie spróbuję.
pudełeczek, ale to może później sobie
Co to jest?
Jest za ser?
To jest ser świeży podpuszczkowy. I ten jest z kozieradką.
Stary, świeży.
Tak, i ta kozieradka jest świetna, bo ona daje nam posmak taki lekko orzechowy.
<laughs> Okej, zaryzykuję. Ależ to dobre.
Pyszne.
No.
Pyszne. Aga, cudowne to było spotkanie.
Także
Bardzo ci dziękujemy.
mnie również było bardzo, bardzo miło.
Jesteś inspiracją dla nas.
Jesteś.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzieńdobry.tvn.pl.